Koleżance Ewelinie. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, nasze spotkanie właściwie pretekstem do tych wspomnień, do tych refleksji są nasze środowe spotkania z piosenką, w których prezes uczestniczył bardzo chętnie. I moja, proszę się nie obawiać, krótka wypowiedź przeplatana piosenkami będzie dotyczyła jego wkładu w naszą organizację, w nasz chór, w nasze wspólne śpiewanie, w tworzenie tej fantastycznej atmosfery, jaka zawsze towarzyszyła spotkaniom, naszym występom. A ponieważ będę nieco wymieniać, więc pozwolicie Państwo, że skorzystam jak uczeń ze ściągi. Więc przede wszystkim poparł inicjatywę założenia naszego chóru w 2001 roku i nieprzerwanie przez 17 lat był jego członkiem, opiekunem, współpracując ze Stanisławem Domańskim i przez 4 lata Sylwią Klejdysz i panią Korody Chrzan, muzycznymi kierownikami chóru. Tyle się uzbierało. Wrażliwy na tradycje muzyczne w Bochni, nadał naszemu zespołowi nazwę Lutnia, na pamiątkę chóru kapelmistrza salinarnego Langera. Co doceniamy, choć z uczuciem niepewności, czy to nie jest zbyt duże dla nas wyróżnienie. Ale jesteśmy lutnią. Wykształcony muzycznie, grał na pianinie, ze znawstwem mówił o przedstawicielach i kierunkach tej muzy, wzbogacał nasz repertuar, przynosił teksty, nagrania, tłumaczył teksty z języka angielskiego, w czym pomagała mu żona Halina, dbająca o zachowanie poetycznej formy wersowej. Na próbach i koncertach korzystamy z internetu, ale tak nie było zawsze. Przez kilkanaście lat z panem Domańskim przygotowywali śpiewniki. Powstało ich kilkadziesiąt. Zawsze strona tytułowa była ciekawie ilustrowana. Na przykład śpiewnik zatytułowany, tak dla żartu, naukowo-ironicznie, mieszanka etniczna o zabarwieniu tragiczno-humorystycznym, ozdobił malowidłami Stryjeńskim. Jego wyobraźnia była fantastyczna. Znalazł właśnie taki motyw graficzny. Śpiewniki rozdawane gościom trafiały być może do domowych bibliotek. Były też plakaty, których grafikę i treść projektował. Śpiewaliśmy przeważnie w domu Bochniaków, chociaż były też wyjazdy rekreacyjne, przypomnę, chatka u tatka, ognisko w Puszczy Niepołomickiej, które pan Jan nam po prostu zorganizował. Były spotkania u gościnnych koleżanek, u pani Danusi Dąbrowskiej w ogrodzie, u pani Marii Korody Chrzan. Ja nie zapomnę tego wieczoru u niej, kiedy Księżyc pięknie wisiał nad Wiśniczem, na tle granatowego nieba. My na tarasie śpiewamy, a w dali zamczysko starożytne. No, był to obraz niezwykle, niezwykle poetyczny. Ale mieliśmy też spotkania śpiewacze z oddziałami naszego stowarzyszenia, więc jeździliśmy do Wrocławia, byliśmy w Warszawie, byliśmy w Wiśniczu, byliśmy w Krakowie. Patriotyczny anturaż stowarzyszenia miał wpływ na repertuar. Przeważały wieczory rocznicowe, przeważały święta narodowe. Wtedy zawsze brzmiała kantata Bochniaków. Stała się hymnem stowarzyszenia. Można powiedzieć, że spopularyzowaliśmy tę pieśń. Dziś śpiewają młodzież na szkolnych patriotycznych przedstawieniach i nieraz panie nauczycielki ze szkół przychodziły do nas, żeby dostać tekst, kiedy jeszcze ten internet nie był taki znany i żeby po prostu i melodię poznać. Z bogactwa naszego zbioru wybraliśmy piosenki, które Stanisław lubił albo wprowadził do naszego repertuaru. I jeszcze powiem, że po każdym koncercie pisał w wiadomościach. Zbiór tych artykułów jest antologią wiedzy o tych piosenkach i ich autorach.